Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Jesteśmy po meczu dziewiętnastej kolejki Betclic trzeciej ligi w grupie czwartej. Avia Świdnik podejmowała na własnym stadionie, na stadionie imienia Czesława Krygiera na S dwa, drużynę Naprzodu Jędrzejów. Jesteśmy zadowoleni, wygrywamy zdecydowanie cztery do jednego z drużyną z Jędrzejowa. No i klasycznie oczywiście są ze mną trenerzy obu drużyn. Pan trener drużyny gości, pan Marcin Pluta, witam serdecznie.
Dzień dobry.
I oczywiście trener Avii Świdnik, Wojciech Szacon, witam serdecznie.
Dzień dobry.
I na wstępie oczywiście poproszę trenera gości o podsumowanie tego spotkania.
Bardzo bolesna porażka dla nas. Nie ukrywam, że będąc w sytuacji, w której jesteśmy, w zasadzie w większości czasu w tej rundzie borykamy się z dużą liczbą kontuzji, niedostępności zawodników. I ta, ten mecz dzisiejszy też jest trochę takim obrazem problemów. Niemniej jednak, biorąc pod uwagę jego przebieg, jego początek, gdzie, gdzie starali, staraliśmy się być bardzo konsekwentni w działaniach, zwłaszcza w defensywie i szukać swoich szans w ataku szybkim, pewnych przewag w ataku pozycyjnym. I do tej czerwonej kartki bodajże jedną sytuację miała Avia. My kilka razy byliśmy w polu karnym. Oczywiście mecz był bardziej po stronie kontroli ze strony Avii. Niemniej jednak bez większego zagrożenia. Natomiast po, po, po czerwonej kartce pewne rzeczy nam się odrobinę posypały i o ile do przerwy jeszcze ta nasza organizacja wytrzymała, o tyle po przerwie najbardziej mm, boli mnie to, że straciliśmy bramkę, gdzie, gdzie w sytuacji dość niegroźnej daliśmy się przeszyć takim podaniem bardzo inteligentnym, no i, i potem już Assunção dopełnił dzieła, więc e, dla nas bardzo trudne spotkanie. Dalsza kontrola meczu przez Avię była bardzo widoczna. My oprócz strzelonej bramki mieliśmy jedną sytuację jeszcze e, Przybysławskiego, który jak gdyby lepiej dołożył nogę, moglibyśmy się pokusić o bramkę. Niemniej jednak zwycięstwo zasłużone, różnica e, jakości bardzo widoczna i tutaj gratulacje dla trenera, jeżeli chodzi o ten mecz, o całą rundę i też na ręce trenera składam gratulacje, jeżeli chodzi o rozgrywki Pucharu Polski i życzę powodzenia w meczu z Polonią Bytom. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za gratulacje i za te życzenia. Tyle trener gości, pan Marcin Pluta. Bardzo poproszę w takim razie o podsumowanie tego spotkania trenera Avii Świdnik, pan Wojciech Szacon.
Oczywiście dziękuję za, za dobre słowo i mam nadzieję, że inaczej, te słowa powodzenia na pewno się przydadzą, bo przed nami ciężki mecz w środę, ale może o tym, o tym chwilę później. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o to spotkanie, my dzisiaj się mierzyliśmy z drużyną, która ma swój pomysł, ma swoje D N A. My się o tym przekonaliśmy w pierwszym meczu, gdzie graliśmy w Jędrzejowie bardzo trudne spotkanie. Tam udało się wygrać jeden zero po bardzo ciężkim meczu. I dzisiaj spodziewaliśmy się podobnego spotkania. Plan na mecz mieliśmy przygotowany taki, żeby bardzo dużą presję na piłkę nakładać i nie pozwolić drużynie z Jędrzejowa, że tak powiem, rozpędzać się, jeśli chodzi o budowanie akcji. Natomiast no, plan uległ zmianie szybko, bo, bo czerwona kartka trochę zmieniła obraz meczu.
I potem, jeżeli dobrze to zinterpretowałem, to zespół z Jędrzejowa grał pięć trzy jeden i, no i my wtedy wdrożyliśmy nasz plan z Siarki Tarnobrzeg, gdzie też prowadziliśmy, przepraszam, mieliśmy przewagę jednego zawodnika. Chcieliśmy dużo zmieniać stronę, chcieliśmy szukać wcięć w pierwsze tempo, a jeśli nie, to dalej, dalej utrzymywać się przy piłce. Przede wszystkim wykazać się dużą cierpliwością. Dużo też o tym mówiliśmy w szatni, żeby tak mówiąc kolokwialnie się nie podpalać, bo za chwilę narazimy się na niepotrzebną kontrę ze strony drużyny gości i, no i będziemy mieli problem. Wytrzymaliśmy to, zdobyliśmy jedną bramkę, później był ten newralgiczny moment przy, przy jeden zero, gdy drużyna, drużyna gości miała swoją sytuację, gdyby ją wykorzystała, moglibyśmy mieć bardziej nerwową końcówkę, ale tak się nie stało i później dołożyliśmy kolejne, kolejne gole. No zgodzę się, że zwycięstwo w pełni zasłużone. Uważam, że tych sytuacji też było, było dużo więcej. Mieliśmy też bardzo dużo wejść w pole karne, z których nie korzystaliśmy w stu procentach, bo zamiast uderzać na bramkę, to jeszcze szukaliśmy tego ostatniego podania, co często się kończyło, kończyło stratą piłki. Natomiast generalnie no, strzeliliśmy cztery bramki w meczu, więc, więc musimy być zadowoleni. Oczywiście szkoda straconej tej jednej, bo wolelibyśmy grać mecze na zero z tyłu. Na pewno wkradło się lekkie rozluźnienie. Muszę przyznać, że sam po sobie już czułem przy wyniku trzy zero, że nic złego nam się nie wydarzy, co też jest dla nas nauczką na przyszłość, że trzeba grać do ostatniego gwizdka, bo gdyby wpadła bramka może na trzy dwa, to, to mielibyśmy bardzo, bardzo nerwową końcówkę, a tego nie chcemy, więc z każdego meczu, nawet z takiego teoretycznie łatwiejszego, wyciągamy, wyciągamy jakieś, jakieś wnioski. Eee, brawa dla chłopaków, bo wbrew pozorom, mówiłem to po meczu z Siarką, powiem też dzisiaj, gra o jednego zawodnika w przewadze jest łatwiejsza, ale nie zawsze, bo często też optycznie mamy przewagę, przeciwnik nastawia się na kontrataki i bardzo łatwo można właśnie dać się ponieść emocjom i dać, i dać kolokwialnie mówiąc skontrować. A my to dzisiaj dźwignęliśmy, byliśmy skoncentrowani, byliśmy skupieni na zadaniu, jakie było przed nami. No i teraz czekamy z cierpliwością na mecz środowy, który będzie taką nagrodą dla nas wszystkich za dobrą pracę w tej rundzie. Mam nadzieję, że jeszcze ten ostatni raz przysporzymy dużo radości tutaj kibicom na Sportowej dwa i zaprezentujemy się z dobrej strony. Z rywalem, o którym, tak jak już wspomniałem, na pewno, na pewno trzeba powiedzieć wiele dobrego, bo Polonia Bytom jest bardzo dobrym, dobrym zespołem. Reasumując, dobra runda w naszym wykonaniu. Spokojnie teraz będziemy odpoczywać i od siódmego stycznia wracamy do, do treningów, żeby przygotować dobrze do, do zmagań na, na wiosnę. Tyle ode mnie, dziękuję.
Dziękujemy bardzo trenerowi Avii Świdnik, trener Wojciech Szacoń. Są z nami przedstawiciele mediów, także teraz będzie czas na zadawanie pytań. Bardzo poproszę.
Łukasz Czemer z kanału Z Piłką od Bugu po Tatry. Najpierw chciałem zapytać się trenera gości. Yy, trenerze, w zasadzie po jedenastu faktycznie trzeba było pochwalić drużynę, bo mógł się ten mecz różnie potoczyć, ale nie o sportowe rzeczy chciałem pytać. Tydzień temu odwołaliście spotkanie u siebie. Chciałem zapytać, jakie były powody, bo z tego, co donoszą gdzieś tam lokalni kibice, to boisko wcale nie było w najgorszym stanie. Czy to kwestie takie, że w Czarnych na przykład po rundzie Po, po, po przerwie zimowej odejdzie kluczowy zawodnik Ortiz, na to może gdzieś tam w klubie liczono, czy, czy, czy faktycznie jakieś tam inne rzeczy, może, może naprzód się wzmocni, bo, bo to było takie jeszcze moje drugie pytanie, co z zimą, które pozycje, może jakieś nazwisko trener zdradzi, czy jakieś wzmocnienia się szykują w Jędrzejowie? Te dwa pytania.
Zacznę od drugiej części tego pytania. Myślę, że naszym kierunkiem absolutnie musi być szukanie zawodników, którzy będą w stanie dźwignąć ciężar odpowiedzialności, który będzie spoczywał na nas, jeżeli chodzi o walkę o utrzymanie i też sprostać wymaganiom tej ligi. Więc tutaj absolutnie będziemy na pewno szukać takich zawodników, którzy będą pasować do, do sposobu grania, do, do filozofii klubu i mam nadzieję, że uda się takich znaleźć. Jeżeli chodzi o pierwszą część pytania, boisko się nie nadawało do gry, natomiast ja nie wiem, skąd informacje kibiców, że było dobre, bo my na tym boisku trenowaliśmy w czwartek na zmrożonym i codziennie od czwartku do niedzieli były przymrozki i płyta była bardzo, bardzo zła. Praktycznie chodziło się jak po betonie, a z soboty na niedzielę spadło piętnaście centymetrów śniegu. Co prawda mecz był odwołany już w czwartek, z tego co wiem, natomiast w momencie, kiedy my zaczynaliśmy trening, yy, czyli to były godzina jedenasta, boisko było betonowe, więc stąd decyzja o tym, żeby tą, ten mecz odwołać i, i po prostu nie ryzykować zdrowiem zawodników. A to, czy z zespołu czarnych odchodzi napastnik, to ja nie mam, nie mam zielonego pojęcia i tak naprawdę jest to kwestia drugorzędna, więc, więc to absolutnie nie było powodem tego, że mecz przekładaliśmy.
Dziękuję. Jeszcze jak można do trenera gospodarzy. Gratuluję zwycięstwa w zasadzie wysokiego, ale chciałem zapytać, sam pan trener wspomniał o takim spokoju już przy wyniku trzy do zera. Czy to nie byłby właściwy moment, żeby dać kilka minut, kilkanaście, wtedy może nawet dwadzieścia minut zawodnikom, którzy mają mniej minut w tym sezonie? Mam na myśli Żmudę, Janika. Pojawił się na przykład kapitan Avii, który też złapał kartkę. Wiadomo, można było też oszczędzać z powodu tam kontuzji różnych potencjalnych. To się na szczęście nie stało. Czy, czy nie lepiej dać szansę tym zawodnikom, którzy tego tlenu, myślę, potrzebują trzecioligowych minut?
No oczywiście w idealnym świecie chciałbym, żeby wszyscy zawodnicy łapali minuty i byli zadowoleni. Dzisiaj w szatni na pewno mamy wielu zawodników, którzy są niezadowoleni ze swojej sytuacji w drużynie. Rywalizacja jest bardzo duża, niech o tym świadczą nawet dzisiejsze bramki, które strzelali Dave Assunção, Arek Maj, którzy ostatnio nie występowali w pierwszym składzie. Dzisiaj Dave zastąpił Wojtka Kalinowskiego, od razu przywitał się, przywitał się golem, także ja raczej staram się opierać na faktach, na tym, co się dzieje na treningach i, i na meczach i raczej nie wpuszczę na za-, zawodnika dlatego, że on potrzebuje tlenu, tylko on musi na to zapracować yy, ciężką pracą na treningu i musi być lepszy od zawodnika, który, który wchodzi. Yy, Przed chwilą mówiliśmy o tym, że wynik trzy do jednego przy straconej bramce na trzy dwa byłby jeszcze bardziej e, niespokojny dla nas, no więc wtedy warto na boisku mieć zawodnika mimo wszystko bardziej doświadczonego, takiego jakim jest Wojtek Kalinowski, niż zawodnika, którego, tak jak tutaj pan wspomniał, chcielibyśmy lub mielibyśmy ogrywać, dawać mu tlenu, bo mógłby na przykład sobie w takim, że tak powiem, już końco, w końcówce meczu, w tym trzecioligowym chaosie gorzej poradzić, bo zabrakłoby doświadczenia, może pewności siebie, może odwagi w niektórych działaniach i mielibyśmy większy, większy problem. <clears throat> Specyfika jest taka, dużo też rozmów takich z zawodnikami odbywam, nawet właśnie wczoraj z Wiktorem Markiem, o tym, że my byśmy bardzo chcieli, żeby ci młodzi zawodnicy łapali jak najwięcej minut u nas, natomiast pamiętajcie też, że my mamy jasno postawione cele na ten sezon i pewnie gdybyśmy byli zespołem, który może sobie pozwolić na, że tak powiem, odpadnięcie od czołówki, bycie w okolicy lokat pięć dziewięć, to na pewno więcej szans ci zawodnicy by dostawali i na pewno margines błędu też byłby, też byłby większy. A patrząc na to, jak dzisiaj ciasno jest w lidze, jak wszyscy na ten moment z topu punktują nieźle, bo uważam, że jak na pierwszą rundę Chełmianka, K S O, Avia, nawet Wiślanie punktują bardzo dobrze, no to my musimy dbać o każdy mecz, o punkty w każdym meczu i każde tak naprawdę nawet czterdzieści pięć minut, a czasem dwadzieścia w meczu może być kluczowe, więc nie będziemy podejmować takich decyzji, że wpuścimy zawodnika na boisko, żeby dać mu tlenu. Jeżeli wypracuje, zasłuży na to swoim poziomem sportowym i piłkarskim, to, to wtedy jak najbardziej. Staram się też być w tym wszystkim spójnym i konsekwentnym, tak jak podam przykład, Zawad skoczył za Pawła Ulicznego, gdzie Paweł miał gorszy moment i wyglądało bardzo dobrze, no to później nie było zmiany co, co mecz, tylko przez pięć, sześć, siedem meczów z rzędu Zawad utrzymał to miejsce w składzie. Także tylko i wyłącznie poziom sportowy decyduje o tym, którzy zawodnicy wychodzą na boisko. Myślę, że tak zostanie, bo będę chciał być w tym konsekwentny do końca, a, no a reasumując, tak jak mówię, no, muszą chłopaki dawać się maksa na treningu i, i to jest jedyna droga do tego, żeby, żeby, żeby w meczach występować. No i jeszcze raz podkreślę tą mocną kadrę, którą mamy. Tutaj nawet jeżeli, mówię, wypada ze składu Wojtek Kalinowski, wskakuje Dave, wypadł Dominik Pisarek, wskakuje Arek Maj, ostatnie kilka kolejek Patryk Małecki siedział na ławce, teraz skoczył, wygląda, wygląda już dużo lepiej, także nie mamy czasu na dawanie szansy, wybieramy zawodnika, który jest aktualnie w lepszej formie, bo on da więcej zespołowi, a w tym wszystkim zespół jest dla nas najważniejszy.
Rozumiem, dziękuję. Jeszcze chciałem, jak można podpytać, na których pozycjach w przerwie zimowej jeszcze możemy oczekiwać jakichś, powiedzmy, transferów do klubu? Które pozycje tego wymagają? No, domyślam się, że nazwisk nie usłyszę, z którymi zawodnikami już rozmawiamy, ale... ale...
To znaczy tak, nie chciałbym też mówić o pozycjach, bo jeszcze jest przed nami jeden mecz i jeszcze też nie odbyliśmy rozmów z naszymi zawodnikami, którzy są u nas. Na pewno takie zmiany będą. Co mogę powiedzieć, to na pewno szykujemy kilka, kilka ruchów transferowych.
No, jestem przekonany, że, że drużyny, z którymi rywalizujemy, też nie będą próżnowały zimą i będą chciały się wzmacniać. My, my zrobimy podobnie. Aczkolwiek patrząc na kadrę, którą już zbudowaliśmy, nie będziemy robić pochopnych ruchów i jeżeli nie będziemy mieli zawodników, którzy e, jakby jasno, jednoznacznie podniosą jakość tego zespołu, to nie będziemy chcieli się zapychać zawodnikami, którzy, którzy być może, tak jak, tak jak pan wcześniej wspomniał, przyjdą i będą mieli ciężko o łapanie, o łapanie minut, więc y, mogę powiedzieć, że na pewno trzy, cztery, może pięć ruchów transferowych zimą będziemy chcieli wykonać. E, oczywiście my już mamy zaplanowane na jakie pozycje, ale na razie nie chciałem tego zdradzać, bo jeszcze jest przed nami jeden mecz, więc e, po którym też będziemy z zawodnikami rozmawiać, będziemy mieli zakończenie sezonu i wtedy dopiero oficjalnie będziemy mogli o tym mówić. Mam nadzieję, że te ruchy będą trafione, bo wiadomo, że zawsze e, przy ruchach transferowych no nigdy nie ma sto procent skuteczności. E, po tym okienku letnim mogę powiedzieć, tak podsumowując też trochę, że jestem zadowolony, bo czy Szymon Kamiński, Dominik Pisarek, Marcin Pigiel, no to aktualnie teraz zawodnicy, którzy grają w pierwszym składzie, stanowią o sile. Damian Zbozień, który dołączył, uważam, że bardzo, bardzo duży wpływ na zespół i na boisku, ale też poza, jeśli chodzi o funkcjonowanie jego w szatni, o, że tak powiem, łączenie tego wszystkiego do kupy, więc, więc większość tych ruchów jest, jest bardzo dobra. Chciałbym, żebyśmy tak samo trafiali teraz zimą, natomiast zimą jest trudniej, bo, no bo zawodnicy często mają ważne kontrakty i nie tyle możemy sobie szukać zawodników, których my byśmy chcieli, tylko bardziej koncentrować na tych, którzy są wolni, których można, można pozyskać, ale już mocno działamy. Tu w porozumieniu z dyrektorem. Dyrektor też nam podsuwa zawodników, których, których on dostaje od menadżerów, czy sam wynalazł. My też ze sztabem będziemy ich e, oglądać. Tak naprawdę dopiero zaczniemy to robić po środzie, po meczu z Polonią Bytom. E, podzielimy się obowiązkami i będziemy każdego z zawodników analizować, żeby to ryzyko, ryzyko transferu takiego nieudanego było jak najmniejsze. No i powiem też więcej, no nie skupiamy się tylko na walorach, na walorach sportowych. Opracowaliśmy taki pewien proces transferowy, który też polega na badaniu zawodnika pod kątem jego na przykład funkcjonowania w zespole, nawet chociażby z racji tego, że jest duża rywalizacja u nas, jak zawodnik, który do nas dołączy, nie przebije się do pierwszego składu, jak on zniesie funkcjonowanie na ławce rezerwowych, czy nie będzie problemem w szatni i tak dalej, i tak dalej, bo my dzisiaj funkcjonujemy dobrze i nie potrzebujemy zawodników, którzy mogą nam to zaburzyć. Raczej chcemy zawodników, którzy albo nas wzmocnią i pomogą, a jeżeli nie, to zaakceptują rolę i będą czekać na swój, na swój odpowiedni moment. Więc nie sztuką będzie zrobić kilka chaotycznych ruchów, a raczej będziemy celować w takie mądre ruchy, które no, jeśli już to nas wzmocnią, a na pewno nie zepsują tego, co już zbudowaliśmy, bo umówmy się, nie jest powiedziane, że nawet z tą kadrą nie bylibyśmy w stanie przy dobrej rundzie wiosennej powalczyć o najwyższy cel, ale wiadomo, trzeba, trzeba robić tyle, ile się da, więc jeżeli jakieś środki zwolnimy, to na pewno będziemy chcieli, będziemy chcieli je mądrze wykorzystać.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to w takim razie bardzo serdecznie dziękuję trenerom za to podsumowanie i za te wypowiedzi na, i odpowiedzi na pytania.
Ja chciałbym przypomnieć, że to spotkanie tak jakby zakończyło rozgrywki w Betclic trzeciej lidze w grupie czwartej w tym roku. Natomiast czeka nas jeszcze jedno spotkanie bardzo ważne dla Avii Świdnik, czyli jedna ósma Pucharu Polski. Zapraszamy serdecznie kibiców na środę, na trzeciego grudnia na godzinę dwunastą na S dwa, na stadion przy ulicy Sportowej. Mam nadzieję, że widzimy się w komplecie i oczywiście będziemy walczyć o kolejną rundę Pucharu Polski. Dziękuję bardzo. To tyle.